Nieważne, czy śledzisz, czy nie śledzisz Fame MMA, no to jest to jednak rzecz, która jest chyba najbardziej gorącym tematem teraz w internecie i jest idealnym przykładem do naszego podcastu. Niedziela z Emilem, moi drodzy, dlatego, bo tam jest. Wiele, ale to wiele motywów. Show biznes, pieniądze, jakieś miłości, afery i tak dalej. To są naprawdę bardzo ciekawe rzeczy, które wydaje mi się warto rozumieć, które nawet odpowiadają na takie pytanie jak zarobić, a się nie narobić, często stawiane w wiadomościach od was w komentarzach bądź w wiadomościach boże na Instagramie. Także to wszystko jest moi drodzy fajne i dzisiaj będziemy omawiać walkę. Tutaj sobie pogadamy. Pokrótce o tym, co się, co można z tego wszystkiego wywnioskować I jak to można, można jakby przenieść na, na swoją osobę Także cześć, witam was bardzo serdecznie Z tej strony Emil Lipski Dziś szybki, krótszy podcast Niedziela z Emilem Z tego względu, że jestem też w trakcie przeprowadzki i tak dalej Także to wszystko, wszystko w tym momencie dzieje się u mnie bardzo dużo Ale jak większa część osób wie Jestem, nie można powiedzieć fanem Ale śledzę Śledzę co galę, tak naprawdę każdą galę I... Em... Powiem wam szczerze, że jednak jest to wydarzenie w internecie, nieważne czy właśnie ci to interesuje, czy nie, to jest to wydarzenie, nie można e, tego, tego odmówić i zawsze wywołuje sensację. I to jest bardzo fajne, że. Em że zmusza do refleksji i ludzie o tym po prostu zaczynają rozmawiać. Nie tylko o tym, ale również o innych tematach, prawda? E, dookoła tego. No przez to, że taka burza zostaje wywołana. Także no ja jestem na wstępie ciekawy, moi drodzy, czy wy śledzicie. Robiłem na moim insta emil.lipski mm, komentarz, znaczy nie komentarz, tylko ankietę do, odnośnie tego właśnie e, komentarza, żeby, żeby powiedzieć na temat e, Fame MMA. E, no i tam wiele osób na w tej ankiecie zaznaczyło, że ogląda. Większa część z was, przynajmniej na Instagramie ogląda. Także tutaj no możecie napisać, jakie są wasze odczucia i tak dalej w komentarzach na YouTubie, słuchając tego. No ale jednak moje odczucia są takie, że to jest niesamowity świat. Moi drodzy, ja jestem zafascynowany tym, jak to jest wszystko teraz Hmm, w jaką stronę to idzie, w jakiej strony profesjonalizacji, to przypominam, że to był pomysł zrobienia czegoś, żeby wyjaśnić kilka konfliktów między internetowymi twórcami. I, i taka była gena za tego wszystkiego. Teraz już ósma edycja, mm, ogromne pieniądze, e, ogromne zasięgi, można powiedzieć chyba największe w internecie, e, zrzeszające największych twórców. No i mm, pytanie, że... Ludzie już jakby niejako zazdroszczą niektórym y, osobom tam występujących. Mowa tutaj o internetowych twórcach, którzy chcieliby tam wystąpić, i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. No, ja się osobiście dziwię, ja się osobiście dziwię naprawdę niektórym osobom, które w ten sposób myślą. Nawet nie tylko o internetowym twórcom, ale również osobom, którzy ogólnie zazdroszczą influencerom. I według mnie to jest. Ym... Nie skłamie, jeżeli powiem, że wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. I często ten, ten świat, który wy widzicie, kreowany na przykład, albo sytuacje specjalne, jakiś trasztok i tak dalej, to jest wszystko na, na pewien pokaz i ludzie tym żyją, ja też i tak dalej, to jest wszystko okej, okay. to ma bawić, czy tam inne emocje wywoływać, nie mówię tylko o tym, ale ogólnie ja nie rozumiem, dlaczego niektórzy podążają... Em, Inaczej nie podążają, bo to jest normalne, to jest zupełnie normalne, ale i może mówiąc inaczej, tak zazdroszczą, nie, jakby chcieli, o, chcieliby być w ich skórze, nie też zazdroszczą, bo to też do końca nie było to, co chcę powiedzieć, że a jakbym była tu albo tam, albo jakbym był. Tą osobą albo tamto. No i moi drodzy, jak życie nie tylko przeżyć. Odpowiadając cały czas sobie na tym kanale, na tym moim wideoblogu i w tym podcaście, no to kurczę, ja nie rozumiem dlaczego niektórzy cały czas porównują się do ludzi z internetu i jeszcze przez to łapią doła. Naprawdę nie róbcie takich rzeczy, to jest to jest strasznie dołujące. I wiele osób tak ma, bo ja widzę po wiadomościach, że na przykład porównują się często osoby do. Do jakiegoś tam fightera, na przykład, nie? Cały czas yy, porównując do filmu Marzy. Na przykład, nie wiem, Kasio jest taki pewny siebie. Ja nie jestem, to znaczy, że jestem gorszy albo gorszy. Ja nie rozumiem, dlaczego, dlaczego tak yy, ludzie myślą. Wiem, że podążają, jakby to jest normalne. No bo ktoś na przykład mnie też słucha i jakieś yy, wnioski z tego wyciąga, to jest wszystko ok. Tylko pamiętajcie, że to są takie często twarze przybierane w internecie i, i tyle. To jest niesamowity biznes i w takiej kategorii trzeba to rozpatrywać. A nie mówić, że. No, jejku, ale on ma dobrze, nie? Albo coś tam, bo ci ludzie również mają problemy. Ja na końcu tego, hmm, myślę, że chciałbym, żeby każdy wyniósł z tego podcastu, że wszyscy ci twórcy, ci co tam występują również na ma, oni mają czasami większe problemy niż ty, drogi widzu, tylko po prostu tego nie widać i to jest taki świat na pozór. Wiele osób mnie zawsze pyta, Emil, że ten świat influencerek, influencerów i tak dalej. Moi drodzy, ja mam co, czasami takie, miałem takie myśli od zawsze, mam takie myśli od zawsze, że to są wszystko na dany rok, dane dokadę, to są trendy, jakieś trendy, prawda, coś jest yy, i... Na tym momencie jest to wszystko fajnie, działa, prawda, tylko niektórzy nie przekuwają tego wszystkiego w biznes, nie przekuwają tego wszystkiego w jakoś doświadczenie, żyją od tak naprawdę faktury do faktury, nie zastanawiają się nad niczym, no i wtedy mamy takie przykłady jak na przykład Amadeusz Ferrari, który, zobaczcie co on powiedział, dla osób, które właśnie może nie śledzą gale, to ja wyjaśnię, powiedział, że Przehulał e, tak naprawdę wypłatę z ostatniej gali, można powiedzieć. Przeimprezował, i ja tutaj zobaczcie, jak wiele tu jest motywów. Tu patrząc i analizując tych ludzi, naprawdę można nie, przestać popełniać e, błędy na własnym przekładzie i uczyć się na innych ludziach. To jest najlepsze, co też bym chciał, żeby każdy po tym podcaście wyniósł, że faktycznie nie tylko warto. Śledzić wszystkie takie rzeczy w kategorii rozrywki, tylko tego, jak to pokazuje, jakie są ludzie, i naprawdę z tego można bardzo dużo wyciągnąć. A podchodząc do tego, że świat idealny i tak dalej, bardzo fajny, no zobaczcie, przeimprezowane pieniądze, a pieniądze takie mogłyby posłużyć do wygenerowania spokojnie biznesu lub spokojnej małej inwestycji, która by przynosiła jakiś profit, prawda? I ja nie mówię, że każdy musi inwestować, każdy musi zakładać biznesy, nie o to chodzi, tylko Zobaczcie, jaki brakuje, to jest właśnie to, o czym gadamy na tym kanale. To Ten problem edukacji, prawda? Że ludzie, którzy dorabiają się takich pieniędzy w bardzo krótkim czasie, i mowa tutaj na przykład o zawodników, o zawodnikach z Fejmu, to oni często nie potrafią tymi pieniędzmi dobrze gospodarować. I to jest taki efekt, że ktoś w krótkim czasie. W bardzo łatwy sposób, na pozór łatwy, ok? Bo do tego trzeba było też dojrzeć, żeby być w takiej pozycji. Dorabiają się tych pieniędzy i się nimi trochę zachwystują. I nikt mi nie powie, że tak nie jest. I zobaczcie, że będzie o, ale jakbym ja tam sobie Wiesz, to często Dużo dziewczyn tak ma, nie, że jak ja bym miała Takie ciało, jak ja bym Była taka jak tamta, co występuje Albo coś tam, jakbym, jakbym, jakbym Jakbym, no kurczę, każdy jest tutaj W tej swoim ciele, w swojej sytuacji W swojej w ogóle podejściu Ma swoje podejście do życia I często takie porównanie jest bez sensu I ja tylko chcę wam też pokazać, że to nie jest tak Że to jest wszystko super nie, No nie wiem ile, no nie będę tutaj przytaczał Danych tak totalnie, wiecie oderwanych z kapelusza, ale to wiem z pierwszej ręki, że bardzo, ale to bardzo, bardzo dużo twórców tych internetowych, którzy również występują na FMMA korzysta z usług psychologa, e, czasami również z wizyt psychoterapeuty. to nie są... E... To wiecie, psychiatra, no takie rzeczy to są. Ktoś by powiedział, że jejku, co tam się może im dziać, prawda? Ale to są, to jest duża presja. I, i dlatego ja wcale osobiście, jakby wiecie, na przykład teraz wokół tego Najmana wybuchła niesamowita... Um wrzawa, No ale ten człowiek, ja już to dodałem na Instagramie, nie? Jak zarobić, a się nie narobić? No tutaj okazuje się, że na szczęście jakieś umowy w umowach, bo umowy na pewno były, były zapisy, że um, może ponieść większą karę niż tagarza z takiej gali by wyniosła. Ale to tylko pokazuje, że zobaczcie, mając pomysł na siebie, można odpowiednio wywołując emocje wśród ludzi zarabiać pieniądze całe życie. Bo pan Marcin Najman to... Um, Sportowcem oczywiście można go nazwać, ale nie można go nazwać myślę dobrym sportowcem, bo to bo sportowca dobrego charakteryzują dobre wyniki sportowe. I to jest zobaczcie coś takiego, że niektórzy ludzie dążą do ideałów, prawda? Chcą być genialnym na przykład sportowcem, genialnym tancerzem, nie? Genialnym fotografem. A czasami tu nie okazuje się, że to w ogóle nie o to chodzi, że jeżeli komuś chodzi o zarabianie tylko pieniędzy, to zobaczcie, że są inne drogi. Ja nie mówię, że droga taka tylko chodzi o to, że często w parze za nauką, ocenami, czy tym, by być wybitnym w danym dziedzinie, nigdy, a czy nie nigdy, ale są takie sytuacje, że nigdy na tym, za, za tym nie pójdą większe pieniądze niż za osobą, która ma na przykład pomysł, potrafi coś zrobić nawet gorzej, nie idealnie, ale w jakiś sposób to się sprzedaje. Prawda? I tu mamy tego przykład mamy tego przykład, sprzedaje się kontrowersja, ciach, Casio może stawiać warunki, pewnie, pewnie dostanie e, walkę z y, normalnym Parkę i to znowu będzie ogromne show. Zobaczcie, że to są podwaliny po to, by w przyszłym roku znowu było kontrowersja, znowu było o tym wszystkim głośno, bo za tym pójdą pieniądze. I e, to jest niesamowite, to jest naprawdę niesamowite zjawisko, ja to śledzę i podziwiam, bo mm, po to właśnie daje taki, to jest taki pewnik że nie trzeba być perfekcyjnym w tym co się robi, a często ludzie mają taki, wiecie, idealne oceny i tak dalej od najmłodszych lat, czyli od tych lat szkolnych do, do późniejszego etapu, a sami nie zastanawiają się, że kurczę, może ja coś zrobię i robię źle i może trzeba zrobić to nie lepiej, ale w inny sposób to samo opakować inaczej, prawda? I zobaczcie, to jest też taki przykład. To jest też przykład y, mojego biznesu. I y, wiele osób lubi, jak takie przytaczam historie y, realne, z życia i tak dalej. To będzie taka jedna z nich. Zobaczcie, że szycie blues, y, to, co ja, y, to co robimy z mamą, to nie jest odkrycie Ameryki. Ale dodanie takich aspektów jak kaptur, który nie spada na wietrze i jego krój, czy na przykład kieszonki, prawda? Na telefon, na rzep ukrytej w kieszące kankurce, To są rzeczy, których nikt nie ma. Wymyśliliśmy to, śmiga działa, ludzie są zadowoleni. I widzicie, to jest często podejście, bo ja mam wiele też świadomości, i to jest idealny moment, by na to odpowiedzieć, że ja mam pomysł na coś. To jest, i ludzie uważają, że pomysł jest po prostu super, bo nikt tego nie zrobił. A to nie jest do końca prawda, bo w obecnym świecie. No, bardzo dużo już zostało wynalezione, wymyślone, odkryte. Pytanie teraz, jak coś zrobisz, by znowu, tak jak na przykład Marcin Najman, nie być ultra, no, jakimś takim, wiesz, wyjątkowym w tym, czyli super dobrym w tym przypadku. Tylko mieć po prostu pomysł na to, jak można się wyróżnić. Nie być takim dobrym, tylko wyróżnić się, prawda? I to, zobaczcie, że to jest tak uniwersalne, że tu zestawiamy e, Najmana z takim jego beznadziejnym zachowaniem, który generuje ogromne zasięgi, kliki i niby, niby już nie zawalczy na żadne galne, bo przecież to, co zrobił, to jest, to jest po prostu niepodważalne, prawda? Miał walczyć w boksie, a zaczynał walczyć w innych formułach dla osób, które nie oglądały, no to... Chociaż by powiedział, no dramat, no po co taki człowiek, prawda? No przecież to mamy tutaj, no pomimo że walki frików, no to przecież tu trzymajmy się jakichś zasad, prawda? Okej, okay, no. I niby już na fejmie nie zawalczy Najman. No ale ja, ja się nie zdziwię, jak znowu zawalczy, pod jakimiś tam warunkami, bo na przykład powie, że to był właśnie ten atak na rodzinę i tak dalej. No to jest biznes, to jest biznes, a my jesteśmy tylko biorcami takiej, takiej, wiecie, tej przestrzeni, która jest nam dawana i to jest często niebrane, nie powinno być brane jako prawda objawiona, tylko jako element gry. Tak mi się wydaje, że to jest najlepiej, najlepiej można to postrzegać. I wracając do tej unikalności, to też bym chciał wam podkreślić, że to nie znaczy, że masz robić coś, co jest opakowane dobrze, ale jest kiepskie, prawda? I mieć na to pomysł i to sprzedać. Tak się również da zarabiać pieniądze. W mojej ocenie jest to. Z moimi przekonaniami jest to niezgodne. Ja bym się z tym źle czuł, gdybym tak robił. Wiecie, o co chodzi. Ja bym wolał iść drugą drogą, może trudniejszą, ale dawać ludziom coś dobrego. Ok w tym świecie mm, tworząc coś i starać się mieć jakieś, jakieś elementy właśnie tej wyjątkowości. Dużo osób do mnie pisze na przykład, że, że śpiewa, okay? nie, że śpiewa, prawda? I bardzo dużo osób jest, yy, które śpiewają, tak samo jak bardzo dużo osób jest, które by się nadawały do tego, by być, w, nie wiem, na miejscu może kasja i tak dalej. Prawda? To jest, to jest zrozumiałe, ale zobaczcie, że coś charakteryzuje pewne unikalne, wyjątkowe cechy, że ktoś jest tu, a ktoś jest tu. I teraz gwóźdź w ogóle całego programu jest. Tak obserwować, no to jest, zawsze jest, nie? Złoty środek jest, złoty środek znaleźć, to jeszcze zaraz będzie coś z złotym środkiem, jak zawsze w podcaście. A wyjątkowe cechy unikalne i tak dalej, nie? To, żeby znaleźć swoją drogę. Ale tak jest, zobaczcie, że co my, jaki temat nie poruszymy w tym podcaście? O czym my nie będziemy tu gadać? Nawet o tym, że trawa ziel na zielono rośnie, teraz idzie zima, to nagle się pewnie okaże, że... Że to wszystko jest trochę połączone, nie? że jakby, jakby takie, taka zmiana myślenia może, może się okazać w każdej dziedzinie dobra, w każdej, nie? I to jest, to jest super dla mnie, to jest naprawdę super. I to, to jest takie bycie tym właśnie obserwatorem. To nawet z takich sytuacji można bardzo, ale to bardzo dużo wyciągnąć. No kurczę, niesamowita sprawa. Ja też, moi drodzy, chciałbym Was spytać. Bo zobaczcie, że wiele osób, cały czas porównując to, ten fame, chciałoby, yy, porównuje się nie? z influencerami i tak dalej. No to już jest to bez sensu, to już sobie powiedzieliśmy. Ale ja jestem ciekawy, ile osób tak realnie sobie zdaje w ogóle z tego sprawę, że to wcale nie jest takie super też. Zobaczcie, że yy, ktoś by powiedział, no popularność niesamowita sprawa, prawda? I tak dalej. Ale popatrzcie, że jeżeli chcesz wyjść na kebaba z ziomkiem i... Yy, i zjeść tego kebaba i wyjść, to na przykład w, w przypadku pana mroczka to czasami może być niemożliwe. I tu wam podam taką sytuację. Byłem kiedyś w Warszawie, właśnie na zwykłym kebabie. Szkodzi pan mroczek z popularnego serialu. E, M. Jak Miłość. To chyba nie pomyliłem, nie? Mroczek na nazwisko. I em, i był chłop ubrany tak, wiesz, jakiś specjalnie w Moro, nie wiem, czy specjalnie może ma taki styl, ale był tak ubrany, żeby po prostu ludzie go nie zaczepiali. Czyli miał tak kaszkiet naciągnięty na twarz, bo po prostu przed sobie na kepsa w dresie, takim Moro, nie. I pewnie nie miał ochoty robić sobie zdjęć z innymi ludźmi. No tak mi się wydaje. Dlatego ja nawet nie, nie wiesz, nie. Nie, nie, nie mówię, że to jest coś złego, ta popularność, e, którą, z którą mają ci ludzie z fejmu, ale jest to może uciążliwe. I to też jest taki podpunkt, zobaczcie, że to właśnie bycie obserwatorem dużo daje, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. No kurczę, zawsze. Zawsze, ale to zawsze. Zobacz, teraz wiedzisz, so wiedzisz sobie spokojne życie i ktoś by powiedział, no nie, ja bym tak chciał, ja bym tak chciał, jejku, ale to jest fajnie. No, zobacz, że może by się okazało, że to jest bardziej uciążliwe niż to twoje spokojne życie. My zawsze jako ludzie szukamy Szukamy, no wiele osób. Na tym kanale to już w ogóle każdy, nie? Chce szukać tego idealnego pomysłu, idealnej ścieżki rozwoju. Tej drogi obrać, tak by była zgodna z tym, co się chce robić. Często ludzie nie wiedzą jeszcze, nie? Nie wiedzą i cały czas szukają. I mogą nigdy nie znaleźć. To jest niesamowicie smutne, ale tak może to tak wyglądać. Są osoby, które zawsze coś szukają, bo szukają tego perfekcyjnego strzału i nigdy tak naprawdę go nie znajdują, nie? a tu mamy takie, takie porównanie, że może się okazać, że to życie takie, które tobie się wydaje, że byłoby fajne, po dotknięciu jego, nie jest wcale takie fajne, nie, nie jest, po prostu nie jest to, niby się wydaje na pozór, że ale by to było, kurde, kiedyś to by było, nie, ale to by było bardziej w przyszłości, jakąś wersję trzeba by nagrać, ale by było, gdyby tak było, nie? No, okazuje się, że niektórzy się po prostu do takich rzeczy nie nadają, a myślą, że tak by się nadawali. I to jest taka odpowiedź, moi drodzy, na to, że niektórzy mają takie bolączki, że jejku, ale by to było fajnie. No nie byłoby takie fajne, moi drodzy. Nie byłoby takie fajne i, i, yy, i tyle. Też ym, nie mówię tego dlatego nie? z tą popularnością, żeby hmm, żeby kogoś zniechęcać. Nie o to chodzi. Prawda? Nie o to chodzi. Tylko zobaczcie, że porównując te sytuacje, na pozór co ma fame do kebaba z mroczkiem, prawda? Ale porównując te sytuacje, no możemy dojść do jakichś wniosków, prawda? Możemy dojść do jakichś wniosków i tyle. Zobaczcie też, to na przykład już fajnie mówi, jeden twarzy don Cassio, prawda? Ja przynajmniej szanuję, że nie otwartym tekstem, ale ten człowiek doskonale zdaje sobie z tego sprawę, że to jest biznes show i na tym można zarobić, nie? Zarobić, odłożyć, może przegrać te pieniądze. To już każdy nie dysponuje swoim portfelem, nic nam do tego. Ale jednak faktycznie, przynajmniej niektórzy ludzie są szczerzy w tym, co robią w internecie, że nie, nie oszukują samego siebie. I to też jest częsty taki, taki powód, dla którego ludzie właśnie muszą korzystać z usług specjalistów, bo nie radzą sobie z tym życiem na pokaz, na pozór i tak dalej. I zobaczcie, że to jest to jest takie. To widać. To widać jak ludzie na przykład żyją internetem, a nie swoim życiem. Że na przykład poświęcają więcej czasu, zamiast swoje, na swoje życie, poświęcają więcej czasu na obserwację życia innych. Ja kompletnie tego nie rozumiem, moi drodzy. Ja kompletnie tego nie rozumiem, bo ja wolałbym się zająć sobą, niż zajmować się innymi. Ale zobaczcie, że portale plotkarskie, wszystkie mm, tego typu serwisy, one non-stop się rozwijają, bo dochodzą nowe plotki, nowe gwiazdy, zmieniają się e, nazwiska i cały czas ludzie są zainteresowani tego słuchać. Mnie na przykład osobiście, powiem wam szczerze, że w ogóle mnie nie interesuje, czy ktoś założył takie buty, czy takie i źle wygląda na ulicy. A ludzie chcą tego słuchać. Teraz porównajmy to do FMMA. Czy Co ludzi obchodzi, to, że ktoś z kimś ma konflikt. No, widzicie, to jest jednak według mnie inna sprawa, bo tutaj obserwujemy twórcę jako twórcę, prawda? A tam niektórzy ludzie nawet nie znają pewnych, yy, pewnych twórców tak bliżej, nie? Że nie, nie śledzą ich na Instagramie i tak dalej, nie są z nimi bliżej, jakby w relacji można powiedzieć. Yy, znają tylko osoby tak można powiedzieć pobieżnie, znana piosenkarka, coś tam, i chłoną tą wiedzę i się zaczytują w to i tak dalej, i tak dalej. Bo dla mnie jednak to jest okej, okay, że ktoś śledzi jednego twórcę, jest zainteresowany jego walką, tyle. Prawda? To jest normalna sprawa. A niektórzy ludzie nie żyją własnym życiem i nie robią tej, tej własnej ścieżki e, swojej, tylko nie, może powie nie mogę powiedzieć, że naśladują, bo to by było nawet czasami bardzo dobre, e, w zależności od tego, kogo ty chcesz naśladować. E, tylko jednak czasami próbują tak Chyba wiecie mi o co chodzi, nie? Na pewno każdy ma z nas takich znajomych, że. Hmm. On to ma to, no to wiesz, to ja już. Hmm, no to ja już tam. Wiecie, tacy są ludzie. I ja bym wam polecał się, moi drodzy, od takich ludzi odsuwać. I to też jest widać. Widać nawet w fejmie. Zobaczcie, że tam y, na pozór jest wszystko fajnie, ale zobaczcie, ile tam ludzi się konfliktuje ze sobą o różne rzeczy. Ktoś jest zazdrosny o kogoś tam, bo z kimś się znajomi, y, jest znajomymi, ktoś z kimś, bo komuś ktoś coś powiedział. Zobaczcie, jakie to jest niesamowite. To nie jest. Ci ludzie nie żyją inaczej, jak zwykli ludzie. A często ludzie mają. Y, nie tylko w fejmie ogólnie influencerów, ale to w fejmie to już naprawdę widać, jakoby ci ludzie żyli w inny sposób. Jakby ludzie są zdziwieni, jak na przykład influencer, influencerka wstawi zdjęcie, nie wiem, w kaloszach, że jest na podwórku. Zobaczcie, do czego, do czego my doszliśmy jako społeczeństwo, że dla niektórych wyjście z tej maski, którą sobie założyli, jest czymś aż, nie wiem, nienormalnym. Ci ludzie nie chcą czegoś takiego zrobić. Rozumiecie o co chodzi. Nie pokażą się tak, bo, bo źle wyglądają. Nie zrobią tego, bo. Zepsuje to reputację i tak dalej, i tak dalej, a w, nie wiem, nie odpowiedzą tej osobie, bo im się to nie opłaca, czy coś. No, niesamowite czasy, naprawdę niesamowite czasy. Nie wiem, czy to jest czy to było kiedyś. Wydaje mi się, że tak. Że to są po prostu, tylko to teraz widać przez to, że mamy internet. Nie wiem, co wy sądzicie. Tak mi się wydaje, że to dopiero teraz widać ehm, dzięki na przykład takiej platformie, która została stworzona jak FMM ma takie zachowania. Bo wcześniej tak, jakby nie mieliśmy internetu i nie mieliśmy w ogóle takiej przestrzeni. To nie widzieliśmy, że ludzie na przykład są zdolni do tego, by, by stworzyć sztuczny konflikt po to, by zarobić pieniądze. No, ktoś by powiedział kiedyś, że po co, nie? Ale nie było możliwości tego sprzedać. A teraz takie możliwości są. I tu, według mnie, jest taka też yy, mała dygresja do Was, że zobaczcie, jak dynamiczny obecnie jest świat i co taki mam pokazuje. No, pokazuje nam to, że. Często pomysł, który by się okazał na pozór, no niemożliwe, nie? Przecież wszyscy skreślali na początku, że tam coś tam robią, e, pato streamerzy i tak dalej, walczą, i tak dalej, no ale zobaczcie, że coś takiego może urosnąć do rangi czegoś, co wygląda bardzo, bardzo, bardzo profesjonalnie. I może w rzeczywistości nawet jest bardziej profesjonalne niż inne rzeczy, które miały być od razu profesjonalne, nie? Takie dążenie widzicie, zaczęcie pomysłu, a nie szukanie od razu rozwiązania profesjonalnego, jest według mnie super. I to jest takie porównanie do na przykład tych osób, które chcą śpiewać i tak dalej, nie? Że szukacie jakby takiej możliwości, prawda? Zamiast korzystać z tych małych, naprawdę. Czasami się okazuje, że coś co zrobicie za darmo, coś co zrobicie, tak wiesz. Mm. Nie mówię, że do portfolio, jak to się mówi, ale to też no, w tych branżach to jest bardzo ważne. Ale wiecie o co mi chodzi? Wkręcenie się w jakiś projekt może się okazać, że na pozór nic na razie wam to nie daje, ale w perspektywie czasu może się okazać, że to jest bardzo dobra decyzja. I zobaczcie, że osoby, które weszły do fejmu, na przykład wiewiór, to jest idealny tego przykład. No, człowiek wygrał tak naprawdę drugie życie i to wykorzystuje. Nie? Niektórzy tego nie wykorzystują, niektórzy nie potrafią wykorzystywać szans, które są na pozór. Takie niewielkie na początek, ale z biegiem właśnie czasu urastają do ogromnej, ogromnego tak naprawdę sukcesu. Sukcesu, który odpowiednio wykorzysta, jak się nim zarządzi i odpowiednio wykorzysta, można przekuć w jeszcze większy sukces. A ten większy sukces w jeszcze większy. Taka piramida, tylko odwrócona w drugą stronę. Że masz taki czubek, jak go dotkniesz, no kurde, może się wezmę na jeszcze jeden poziom. Teraz ręką właśnie demonstruję, jak wygląda piramida. Niesamowite, nie? To już edukacja się na coś przydała. Ten Egipt non-stop, wałkowany w szkole, w końcu się na coś przydał. W końcu, w końcu to, to mi się przydało. Chociaż ten jeden raz. Dzięki wielkie, moi drodzy. I widzimy się w kolejnych, kolejnych podcastach. Tutaj macie dwa kolejne filmy. I widzimy się oczywiście na live'ach na Insta. Trzymajcie się. Miłej niedzieli. Hej!